Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, ostatnio jednemu ze słuchaczy obiecałam, że zajmę się tematem, czy istnieją anielice, czy anioły mają płeć. Temat jest ten jak rzeka, dosłownie, albo jak i ocean, prawda? Wiele zapisków, to jest i Biblia, i oczywiście anioły ukazywane w literaturze, w sztuce, tak? Więc pod jakąś postacią one były tam ukazywane, czyli postacią aniołka ze skrzydłami, prawda, i z pewnego rodzaju męskim walorem, tak? Natomiast czy anielice istnieją? Słuchajcie, ja może tak omówię dzisiaj pokrótce, bo to naprawdę jest temat rzeka, ale wsadzę tak szpilę w ten temat, może taką szpileczkę wsadzę. Na końcu będą moje wnioski z moich medytacji, prawda, pracy z aniołami i ogólnie to tak omówimy. Słuchajcie, zacznijmy od tego, od czego nie można uciec, chociaż może niektórzy by chcieli. Ponieważ czytając Biblię można odnieść takie wrażenie, że wśród aniołów są wyłącznie mężczyźni. Prawda? Tak jak mówiłam, w historii sztuki taki sposób przedstawienia aniołów niewątpliwie zaznaczył swą obecność. Ale czy są jakieś przesłanki biblijne? Istnieje mnóstwo obrazów, na których aniołowie zostali przedstawieni jako postacie kobiece. Gdy patrzymy na dzieło Williama Adolphe z 1825, znaczy między 1825 a 1905, bo nie pamiętam dokładnie kiedy, w którym roku to dzieło zostało wydane. To dzieło było zatytułowane Songs of the Angels, tak? Nie mamy wątpliwości, że istoty ze skrzydłami przygrywające na skrzypcach małemu Jezusowi są rodzaju żeńskiego. Moi drodzy, motyw żeńskich aniołów pojawia się też w literaturze. W mistycznym poemacie Angeli Juliusza Słowackiego. Anielica Eloe, wygnana z nieba za miłość do człowieka, opiekuje się grobami wygnańców, tak? Jednak szczególnie mocno anielice zadomowiły się w kulturze takiej popularnej, można powiedzieć. Kiedyś w telewizji był emitowany taki serial Dotyk Anioła, tak? O przygodach sympatycznej anielicy Moniki, która udając człowieka pomagała różnym ludziom. W filmie Lucasa Besson Angel A niedoszły samobójca i życiowy nieudacznik ratuje dziewczynę, która skoczyła z mostu.
Ona z kolei uczy go poczucia własnej wartości i pomaga wydobyć się z takich tarapatów, w które tam wpadł. Na koniec zaś okazuje się, że jest aniołem zesłanym przez Boga. Zobaczcie. W komedii Randka z aniołem główny bohater opiekuje się anielicą, która uszkodziła skrzydło, zderzywszy się ze sputnikiem. Całkiem, moi kochani, całkiem niedawno można było zobaczyć reklamę pewnego rodzaju dezodorantu, pod wpływem z którego z nieba spadać mają piękne i zmysłowe anielice, gotowe wyrzec się anielskości, oczywiście dla mężczyzny używającego tego dezodorantu, tak? Natomiast, kochani, <laughs> znakiem rozpoznawczym pokazów bielizny pewnej znanej marki są anielskie skrzydła noszone przez modelki. Mogłabym mnożyć podobne przykłady i na całym świecie, i z reklam, i z filmów, z seriali, prawda? Ale <clears throat> muszę niestety rozczarować wszystkich koneserów kobiecego piękna, zafascynowanych anielicami w filmach, reklamach czy dziełach malarskich. Drogie panie, kobiety mają coś z diablicy, prawda? No. Kochani, nie istnieją żeńskie odmiany aniołów. Nim jednak feministki wytoczą mi zarzut, albo ogólnie wytoczą taki zarzut, że Stwórca nie uwzględnił parytetów, stwarzając aniołów, należy też bardzo mocno podkreślić, że aniołowie nie są także mężczyznami, kochani. Po prostu nie ma ani żeńskich, ani męskich aniołów. Ponieważ aniołowie nie posiadają biologicznej płci. No w sztuce, literaturze można je tak przedstawiać. Ja nie mam nic przeciwko temu. Naprawdę. Fajne to jest, jak widzi się gotyckiego anioła, prawda? Takiego przystojnego albo gotycką anielicę, taką piękną, tajemniczą kobietę. Ja osobiście nie mam nic przeciwko temu. Ale dlaczego tak tutaj o tym mówię, że nie ma? Poświadczył to sam Jezus, który stwierdza, że po zmartwychwstaniu ludzie ani żenić się nie będą, ani za mąż wychodzić, lecz będą jak aniołowie w niebie. Więc jeśli aniołowie się nie rozmnażają, to jaki sens miałaby ich płciowość? Przynajmniej z ludzkiego punktu widzenia, tak?
Z ludzkiego punktu widzenia. Moi drodzy, niektórzy teologowie uważali nawet, że powodem buntu części aniołów, była zazdrość o wyjątkową pozycję człowieka. Między innymi o to, że ludzie posiadają możliwość rozmnażania się, a więc biorą współudział w stwarzaniu świata. Tak? Moi kochani, prawdopodobnie dawni Hebrajczycy wyobrażali sobie początkowo aniołów jako istoty wyposażone w jakieś rodzaje cielesności, a nawet zdolności prokreacji. No to tajemniczy synowie Boga, którzy widząc, że córki człowiecze są piękne, brali je sobie za żony. Byli w starożytnej i żydowskiej tradycji uważani za upadłych aniołów. Tak interpretowano ten fragment apokryficzna księga Henocha. Tak? Swoją drogą polecam do przeczytania i przeanalizowania kilkukrotnie ksiąg Henocha. Ale owi Bene Ha Elohim spłodzili z kobietami ziemskimi pokolenie gigantów. Są to jednak, moi drodzy, tylko legendy i reminiscencje opowieści mitycznych. A w życiu liczą się fakty. Oczywiście człowiek będzie nadal to badał. Podczas medytacji, podczas pracy z aniołem człowiek będzie to badał. Każdy z nas ma prawo mieć swoje wnioski i swoje spostrzeżenia. Ale od czasu świętego Tomasza z Akwinu w angelologii, zaczął dominować pogląd, że aniołowie to duchy czyste, a więc całkowicie bezcielesne i niezwiązane, moi drodzy, z materią. Tak? No, okej. Aniołowie nie posiadają płci, ale nie sposób nie zauważyć, że Pismo Święte zawsze używa w stosunku do nich rodzaju męskiego, tak? Ktoś by mi tutaj to zarzucił, no tak, ale <laughs> przecież tam jest używany w stosunku do tych aniołów rodzaj męski. Słuchajcie, jest to jednak konsekwencja uwarunkowań naszego języka i kultury, w jakiej powstawały te księgi biblijne, tak? Wydaje się, że forma rodzaju męskiego najlepiej opisuje istoty, które służą Bogu, pełniąc funkcję posłańców, wojowników, gdyż te dwa zajęcia w każdej niemal, czyli nie we wszystkich społecznościach i kulturach były wykonywane przez mężczyzn. Zaznaczam, nie we wszystkich społecznościach i kulturach, tak?
Ludzki wygląd, kochani, przybierany przez aniołów jest męski z tego samego powodu, z którego określamy w ten sposób Boga, tak? Boga, Stwórcę, absolut, tak? Pierwsze skojarzenia, jakie mamy z postacią Boga, tak sobie pomyślmy. Pierwsze skojarzenia facet, tak? Być może tak zostało to w nas zakorzenione ze względu na wychowanie i kulturę, prawda, w danym kraju, tak? Ponieważ na przykład, słuchajcie, w jednym z krajów, właściwie to w kilku krajach, gdzie dominują osoby innego koloru skóry, tak to próbuję powiedzieć, żebym nie wyszła zaraz na jakąś... Nie, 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 nie o to mi chodzi. Na przykład Jezus jest ukazywany jako Afroamerykanin, tak? A zobaczcie na naszego Jezusa. Biały, prawda? Już przepraszam, bo to nie chodzi, nie jestem rasistką, tylko chcę wam zobrazować, tak? Ale tak naprawdę na tamtych terenach, w tamtych czasach, czy Jezus Chrystus mógł być biały? Albo całkowicie, przepraszam, czarny? No, zastanówmy się nad tym. Dobrze, a wracajmy do tych aniołów, bo już tu zabrnęłam, oby mi nie zablokowano kanału, bo może algorytm stwierdzić, że jestem rasistką. Nie jestem, oświadczam. Oświadczam, moi drodzy, że nie jestem rasistką. A więc mówię, te pierwsze skojarzenia to jest facet, tak? Wszystkie teistyczne religie wyrażają Boga w kategoriach męskich. Mówimy o nim jako o ojcu, królu, stwórcy, dobrym pasterzu, jako tym, który jest, tak? Objawienie dokonało się w kulturze patriarchalnej, co zdeterminowało nasze myślenie o Bogu jako o ojcu, czyli mężczyźnie, tak? No, sam Bóg w cudzysłowiu mówi o sobie, używając rodzaju męskiego, mimo iż nie jest ani rodzaju męskiego, ani rodzaju żeńskiego. Ale, kochani, w kulturach patriarchalnych, w których Biblia została napisana, użycie rodzaju męskiego lepiej opisywało to, kim jest Bóg i co robi. To ta męska metaforyka, zdaniem Petera Krefta, wynikała także z transcendencji Boga. Słuchajcie, Kreft pisze, że tak jak mężczyzna jest różny od kobiety i wchodzi w nią z zewnątrz, aby ją zapłodnić, tak Bóg jest różny od natury. Stwarza ją i wchodzi w nią w cudzysłowie, z zewnątrz, zapładniając cudami. Dlatego Bóg transcendentny może być tylko ojcem, a nie matką, ziemią i łonem stworzeń, jak w religiach panteistycznych.
Ale co niektórzy z nas wiedzą, że ziemia jest matką, bo rodzi, tak? Prawda? O, i tu szpilę wsadzę. Proszę o komentarze. Śmiało. Nawet te, które się ze mną nie zgadzają, będą super. Co my tak naprawdę wiemy o tych aniołach? Pomijając już literatura, prawda, pomijając w literaturze, sztuce, w Biblii i tak dalej, co my osobiście o nich wiemy? No niewiele. Wszystko, co wiemy, jest opisane. Czy część z tego jest prawdą, czy legendą? W każdej legendzie jest ziarnko prawdy, ktoś mi powie, no ale poprzez wcielenie. Na przykład. Boski Logos, nazywany też drugą osobą Trójcy Świętej, poprzez wcielenie stał się człowiekiem i tym samym objawił się w określonej płci biologicznej. A Jezus też był mężczyzną, tak? I dodatkowo jeszcze postacią historyczną. Możemy spojrzeć na Jezusa Chrystusa jako na postać historyczną. Tak? To zapewne, wiadomo, wzmocniło to wszystko myślenie o Bogu jako o mężczyźnie, tak? Jako rodzaju męskim. Ale, moi drodzy, współcześnie wielu biblistów i teologów podkreśla jednak także kobiecy i macierzyński wymiar Boga, który znajdziemy już w Starym Testamencie. Zresztą obecność Boga w świecie pośród ludzi wyrażona jest w Biblii żeńskim słowem Szekina. Podobnie Duch Boży, Ruach, Jahwe, jest w języku hebrajskim rodzaju żeńskiego. Jedno z najważniejszych starotestamentalnych słów na oznaczenie miłosierdzia Boga, rachamim, wywodzi się od rechem, słowa oznaczającego łono matczyne, moi drodzy. A zatem rachamim de facto wskazuje na miłość matczyną. W Bogu jest bowiem pełnia i z tej pełni wywodzi się zarówno ludzkie ojcostwo, jak i macierzyństwo. Człowiek więc stając w obliczu niepojętej tajemnicy Boga i chcąc ją nazwać, skazany jest na swój ludzki język. No moi kochani, nie powiedzą to, o, ono, tylko powiemy on albo ona, nie? No, ktoś może powiedzieć ono, prawda? To. <laughs> Słuchajcie, moi kochani, ale o ile dawniej dominowało mówienie o Bogu w kategoriach męskich, w najnowszym nauczaniu magisterium Kościoła do Boga często odnoszona jest metaforyka kobieco-macierzyńska.
Mówi się tu przede wszystkim o macierzyńskim obliczu Boga Ojca, które oznacza ciepło, tkliwość, łagodność, dobroć, no wiadomo, cierpliwość, wrażliwość i takie wyrozumiałość, niesienie pomocy. Także tutaj w ten sposób. Ale słuchajcie dobrze, bo tutaj trochę popłynęłam. Powróćmy więc do tych naszych aniołów, którzy są wojownikami Boga i posłańcami. No ale przecież część aniołów to nasi osobiści opiekunowie. Tak? Możemy ich sobie wyobrażać jako strażników z mieczami, nie wiem, lub bodyguardów, ale także na podobieństwo matki pochylającej się nad dzieckiem. No albo facet może sobie wyobrazić jako piękną kobietę ze skrzydłami, prawda, nie? Ale w opiece aniołów stróżów przejawia się przecież miłość samego Boga, tak? Idąc analogicznie. Oni są tej samej miłości ukonkretnieniem. Dobrze, a skoro miłość Boga ma także wymiar macierzyński, czyli znowu muszę przywołać Petera Krefta, który odrzucając podział aniołów na biologiczną płeć, wysnuwa zarazem zaskakującą hipotezę. I tutaj, moi drodzy, wam zacytuję. Aniołowie prawdopodobnie mogą być rodzaju żeńskiego i męskiego, nawet jeśli to niemożliwe, aby byli płci męskiej lub żeńskiej. Innymi słowy, nie mają płci w znaczeniu seksualnym, ale mają rodzaj. Okej, ale co to oznacza? Zdaniem Krefta może się na przykład zdarzyć, iż w aniele, który się nam objawi, rozpoznamy jakieś cechy żeńskie lub męskie. Choć nie będzie ani aniołem mężczyzną, ani aniołem kobietą. Peter Kreeft odwołuje się do intuicji i przemyśleń wielkiego pisarza i apologety chrześcijaństwa Lewisa, który tak właśnie opisywał aniołów w powieści Z milczącej planety. Moi drodzy, w związku z czym, podsumowywując, można tak powiedzieć, ja bardzo dużo lat medytuję i czasami objawiają mi się w konkretnych medytacjach na przykład opiekunowie rodowi. Nawet jeżeli są to opiekunowie rodowi, których ja za swojego życia nie poznałam tu i teraz, to ja wiem, że to jest opiekun rodowy, ten pan starszy, który tam stoi, tak? Oczywiście są metody, żeby zweryfikować, czy to nie jest byt złego ducha, ale to już nie będę w to zagłębiać. Nie o tym jest teraz ten program.
Natomiast jeżeli chodzi o anioły, to bardzo często mi i wiem, że wielu moim znajomym objawiały się jako świetliste postacie, gdzie nie wyodrębniało się kształtu, czy to jest, mówiąc kolokwialnie, facet czy kobieta. Tak? No były świetliste. Nawet teraz szukam słów, żeby wam po prostu to opisać, bo to jest trudno opisać słowami, kochani, uwierzcie mi. Bardzo trudno. W związku z czym powiedzmy sobie, jakbyście mieli taki jakby łunę świetlistą w kształcie jakby postaci. Jest taka łuna świetlista, powiedzmy sobie złota, żółta taka, Boże, no złota, żółta, jak to tam te kolory. <laughs> I one są w postaci takiego, jest postać, tak? Bije od nich ciepło, tak? Nie widać twarzy, nie widać, ale bije od nich ciepło. Intuicyjnie nie boimy się ich, bo to są aniołowie. Są osoby światła, tak? Świetliste. Natomiast bardzo często złe, te upadłe anioły, powiedzmy sobie, te, które stąpiły na ziemię, ktoś mi powie, te, które żyły z kobietami i za to zostały ukarane. Okej, nie neguję. Nie bije od nich takie światło. Przeważnie są to osoby, przepraszam, istoty, no, sama się łapię, widzicie, niedobór słów, przed którymi czujemy lekki lęk i wtedy przyzywamy te świetliste. To tak, bo naprawdę ciężko, uwierzcie mi, opisać to słowami. W związku z czym wniosek jest taki, moi drodzy, jak my odbieramy te świetliste istoty, czy ktoś na przykład powie, że poczuł, że to jest bardziej męski rodzaj, to jest okej. Czy więc aniołowie mogą wcielać się w ciała ludzkie? No, oczywiście, że tak. Więc jeżeli się wcieli, narodzi się anioł, osoba świetlista w ciele ludzkim, no to wtedy jest albo kobietą, albo mężczyzną, tak? Także, kochani, to jest taki temat rzeka, bardzo piękny ten temat. Jeżeli jeszcze nie wyczerpałam, jeżeli jeszcze, drogi słuchaczu, który się zwróciłeś z tym pytaniem do mnie, nie odpowiedziałam Ci wystarczająco na to, to być może w którymś tam kolejnym jakimś odcinku jeszcze raz poruszę i uzupełnię powiedzmy sobie ten program za duże słowo, <laughs> ale to nagranie o tym, czy istnieją anielice. Ale uwierz mi, to jak ty odbierasz te osoby świetliste, to naprawdę nie jest istotne.
A jeżeli już osoba świetlista narodzi się na ziemi, no to narodzi się albo jako kobieta, czyli anielica, albo jako facet, czyli anioł. Nie zapominajmy o naszych braciach. Braciach mniejszych, czyli zwierzaczkach, prawda? O, i tu wsadzę teraz szpilę. No cóż, dziękuję kochani serdecznie za subskrypcję, komentarze, zachęcam, łapki w górę. Jeżeli ktoś pierwszy raz trafił na mój kanał, to przejrzyj sobie, są filmy o różnej tematyce, psychologii, psychologiczno-psychotronicznej, albo jak to woli, psychotroniczno-psychologicznej. I moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia wkrótce.